Ogólnie częściej Little Big Planet. Dobra, nie potrzebuję brałem. E? Co? No i... O, ten sackboy, dobra. What the fuck? Najlepiej wygląda, jak się złości. No i tak jest creepem. Uspokój się, sackboy. Masz nie mieć emocji najlepiej. Oj, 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 oj. To jest ten nieprzyjemny element właśnie. A! Oj, który wspominałem. O! Ej! Ej, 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 ej. Atakują mnie skubani. Czym ja im przeszkadzam? Ała, ała, jak... O, nie bij. A! Nie! On wróci, prawda? On nie wróci. Nie! Tak blisko. Kurw. Oj, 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 oj. Ha! O, wchodzimy do lampy. Dobra. <laughs> Ale ej, super level, naprawdę ekstra.